Полюбила я Штефана, полюбила м його, лем його, лем його. Дайте ня, мамичко, дайте ня за нього, дайте ня за нього. Гея, гоя, гея, гея, гоя, ой, дайте ня, мамко моя. Гея, гоя, гея, гея, гоя, ой, дайте ня, мамко моя. Опа, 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 опа. Як на мене він погляне, то я ж зомлію, зомлію, зомлію.
Dzień dobry z Wielkiej Fatry na Słowacji. Dzisiaj jest czwartek, będziemy do niedzieli, czyli cztery dni. Jutro i pojutrze mamy dwa dni, aby coś tutaj zobaczyć ciekawego. Dzisiaj jest w miarę jeszcze ciepło, w tej chwili siedemnaście stopni, ale było w ciągu dnia dziewiętnaście, ale jutro już będzie tylko siedem stopni, ma padać deszcz, także warunki mogą być ciężkie, ale najpierw jesteśmy na Słowacji, trzeba coś zjeść lokalnego. Klasyka na Słowacji, tego w Polsce nie ma, zupa czosnkowa z serem. Mam wrażenie, że jednak polskie wsie są w tej chwili już bardziej zadbane, wizualnie to lepiej wygląda, ogródki wypieszczone. Tutaj wciąż duży bałagan, no i przede wszystkim ludzie palą w kominach i w tej chwili jest wyczuwalna mocno taka zawiesina w powietrzu. Są też bardzo ładne miejsca, zadbane, ale nie ma problemu, żeby gdzieś skręcić w lewo, w prawo i znaleźć coś starszego. Na dzisiaj to raczej już tyle. Przeszliśmy się po miejscowości, gdzie mieszkamy, czyli Liptovská Osada. No a jutro przede wszystkim rano jaka pogoda, bo ma padać, ma być siedem stopni. Tam osiemset metrów w górze podejrzewam dwa trzy stopnie. No i decyzja rano, co robimy, ale plan jest taki, że jutro czternaście ponad kilometrów idziemy w górę.
Dzisiaj taki piękny, deszczowy dzień, tak ma ściąpić przez cały dzień. Raz mocniej, raz słabiej, ale jednak, także jest ślisko. Podejmujemy próbę wejścia na górę Rakytov tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem metrów. Startujemy z sześciuset, także no jednak jest trochę to przewyższenia. Tutaj temperatura siedem, tam w takim razie wychodzi z obliczeń może być dwa trzy. Najwyżej się nie uda, ale próbę podejmujemy. Po drodze jest jakieś schronisko, tam na pewno dojdziemy. Także w drogę. Po drodze nawet jakaś infrastruktura, wygodny dom, łazienka tutaj obok. Można żyć. Stromo się zrobiło, szaleństwo, zegarek mi krzyczy, że chyba już umieram. Tętno mam za wysokie. Pod górę, ślisko. Jeszcze do tego skręt w lewo.
Dochodzę już do schroniska. Okazuje się, że jednak jest jakaś droga, która tutaj wiedzie. Także może być schronisko zaopatrywane. No ale zaraz jeszcze pytanie, czy jest otwarte. To się okaże. Trzeba zdjąć buty i założyć służbowe. Schronisko otwarte, cieplutko w środku, koza rozpalona. Można sobie zamówić szota. Wzięliśmy po Jägermeisterze. Wysokość tutaj prawie tysiąc dwieście, temperatura cztery. Obok schroniska jest oczko wodne i pływają pstrągi.
Już pada taki śniegodeszcz, zauważyłeś to?
Zbliżamy już się do krzyżówki szlaków. Tam można dokonać wyboru, co dalej. Na Rakytov w lewo. Zobaczymy, jak to wygląda. No i dotarliśmy do naszego planu minimum, tysiąc czterysta sześć metrów. No ale ten znak poniżej kusi. Rakytov pół godziny, dwieście metrów jeszcze wyżej, siedemset metrów stąd. No i jak można nie pójść, kiedy już człowiek jest tak blisko? No i mam niespodziankę, o której skrycie marzyłem. Zaczął padać śnieg. Przypominam, mamy maj, konkretnie dwudziesty trzeci. Pięknie. No po prostu jest cudnie. Jest mgła, są kamienie, jest ślisko. No ale jeszcze jakieś, nie wiem, czterysta metrów i zaliczę ten szczyt. No i oto jestem. Szczyt Rakytov tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem metrów. Śnieg pada, więc pewnie koło jeden dwa stopnie. Jest cudownie i pięknie. Ludzie właśnie dlatego tutaj przychodzą, po to, żeby nacieszyć swoje oczy tym oto pięknym widokiem na panoramę Wielkiej Fatry, na tutejsze połoniny, na tutejsze szczyty. Także teraz chwila dla mnie, niech i ja nacieszę moje oczy.
Dobra, śmiechy, żarty, ale już jest za piętnaście czwarta, jest zimno, także zarządzam powrót. Tak jak przewidywałem, na zejściu jest bardzo ślisko. Tam na górze tak mi łapy zmarzły, że aż musiałem rękawiczki założyć. No ale tu już jest niżej, już jest w porządku. Super to wygląda, to jest ścieżka, którą idę, a tam widać taką niteczkę, zapewne tam zmierzam.
Našim frajeročkám veľkú moc, veľkú moc, že by sme nespali celú noc, celú noc. Že by s nami šumne liehali, liehali a ešte šumnejšie stávali, stávali.
Koniec, wyszło piętnaście kilometrów. W optymistycznym wariancie, ale takim bez deszczu. Mieliśmy zejść w troszkę innym miejscu, siedem kilometrów stąd, też byłoby piętnaście, także kilometry się zgadzają i super, że udało się wejść tam dzisiaj na górę, na Rakytov. Nie wierzyłem, że się uda, no ale do odważnych świat należy, także teraz odpoczynek.
Dzień drugi, wreszcie nie pada, jest też słonecznie, temperatura tutaj na dole ma być około jedenastu stopni, także idziemy na kolejny szlak do schroniska Chata pod Borisovem. Może i na sam Borisov uda się wejść. Na pewno czeka nas minimum siedemnaście kilometrów. Są opcje, żeby to jeszcze wydłużyć. No i w planie też mamy dzisiaj iść po okręgu, tak żeby nie wracać taką samą trasą. Ale najważniejsze, że jest słońce, jest cieplej, od razu wymusiło to zupełnie inny, lekki ubiór, co mnie cieszy. Także w drogę. Znak pokazuje, że stąd do schroniska idzie się dwie godziny czterdzieści. Oczywiście dłużej nam to zajmie, bo ja muszę kręcić i robić swoje. Tutaj jest wysokość siedemset, wchodzimy na tysiąc trzysta. No to ruszamy. Żółty szlak. I zaczynamy. Dzisiaj wreszcie będą widoki. Na dole te domki to jest poziom, z którego ruszyliśmy.
V makovom koláči, ej, taká, ej, taká, čo má fajné pľúca, do práce aj do tanca je súca.
Uwaga, pozor, psy pasterskie. Zachować dystans.
Ej, taká, ej, taká, taká sa ti ľúbi, čo má pery a biele zuby. Ej, taká, ej, taká, taká sa ti hodí, čo varí, pečie, vie vystrojiť hody. Hej, ja!
Ej, takú, ej, takú, kde len takú nájdeš, čo by vniesla do života nádej. Ej, takú, ej, takú, kde len takú nájdeš, čo by vniesla do života nádej.
Jeszcze jakieś trzysta czterysta metrów do góry. Wejdziemy na wysokość tysiąc trzysta chyba dziewięćdziesiąt, co by oznaczało, że zrobiliśmy od punktu startowego ponad sześćset.
Ej, taká, ej, taká, taká sa mi ráta, čo mi na noc otvorí vráta. Ej, taká, ej, taká, taká mi povôli, čo druhému sa nikdy nepodvolí. Hej, ja.
Ej, taká, ej, taká, taká sa ti sníva, neskrotená, bláznivá divá. Ej, taká, ej, taká, s hrdzavými vlasmi, s ohňom v srdci, čo je plná vášní. Hej, ja!
Ej, takú, ej, takú, kde len takú nájdeš, čo
Nasz szlak natomiast zmierzamy tam. Ten domek, czerwony dach, to jest schronisko. Powyżej góra Borisov i to jest tam jeszcze dwieście metrów przewyższenia do góry, także to jest kawałek.
Taká sa mi žiada, čo sa boskáva rada. Taká sa mi vidí, čo mi ju každý závidí. Taká s oblými
Nie jest tak źle tutaj, nie jest aż tak stromo. Czego nie mogę powiedzieć o samym wejściu na Borisov. Tam jest raptem siedemset metrów do przejścia, ale dwieście przewyższenia. Także to jest spinaczka, no widać stąd. Chata pod Borisovem, schronisko, jak widać, jest zdecydowanie większe niż to wczorajsze. Dystans tutaj wyniósł spod parkingu siedem tysięcy siedemset, a wysokość to jest tutaj tysiąc trzysta metrów. Klimat tych schronisk zawsze jest fajny. Chociaż to wczorajsze było takie naprawdę dzikie, tutaj jednak więcej ludzi dociera. Mają tutaj piwo z nalewaka. Nie to, że szkło, z nalewaka. Marcin kontuzjowany, znalazł sobie temat zastępczy, żeby nie iść na górę Borisov. Patrząc na tą ekspozycję na ścianie, na zdjęcia, to tutaj fajnie musi być w sezonie zimowym. Powrót innym wariantem, około dziesięć kilometrów, pójdziemy teraz w prawo, obejdziemy tą górę i będziemy równoległym szlakiem schodzić. Jeszcze rzut okiem na pożegnanie. Szlak pokazywał, że do góry jest pięćdziesiąt minut. W co nie wierzę, tam naprawdę było bardzo stromo. Pięty. Przez te pięty nie poszliśmy na Borisov. No teraz ta trasa przypomina trochę Bieszczady i Połoniny, jak się idzie górą. Ale nie powiem, że to są Bieszczady, że to jest kopia. Jest jednak inaczej. Te góry dookoła są inne. Ale odczucie samo tutaj na górze zbliżone.
Dobra, odbijamy w lewo. Żółty szlak, dwie godziny jeszcze nas czeka zejście. Jakim pięknym dywanem idę. Jest już godzina osiemnasta czterdzieści. Dzisiejsza wyprawa zajęła nam siedem godzin pięćdziesiąt minut, a dystans wyniósł dokładnie osiemnaście kilometrów. I było bardzo fajnie. osiemnaście kilometrów zrobione, to czas na nagrodę.
A ja som tri hory.
Korytnica Kupele, uzdrowisko. Tutaj też są źródła, są tutaj takie ujęcia wodne, gdzie ludzie przyjeżdżają po wodę, ale już generalnie wioska jest zrujnowana, sporo jest tutaj starych, opuszczanych domostw, pensjonatów, generalnie ruina. A my na koniec, żeby jeszcze odblokować nogi, taki rozchodniaczek, przejdziemy się lasem, zrobimy około czterech kilometrów, dojdziemy na siodło na górę, tam chwilę odpoczniemy, wygrzejemy się w słońcu, a potem powrót.
Шугайко, ягода, ягода Biely prameň, voľná som jak sokol, nie twoja. Šuhajko, jahoda, jahoda, biely prameň, voľná som jak sokol, nie twoja. Oh hej, oh hej, nie twoja. Oh hej, oh hej, nie twoja. Šuhajko, jahoda, jahoda, biely prameň, voľná som jak sokol, nie twoja. Šuhajko, jahoda, jahoda, biely prameň, voľná som jak sokol, nie twoja. Šuhajko, jahoda, jahoda, biely prameň, voľná som jak sokol, nie twoja.
Fajna, lekka trasa na koniec. Przez las, spokojnie. Wyszliśmy na siodełko, wysokość prawie jeden kilometr. Szlak niebieski dalej wiedzie, ale my już tutaj robimy stop, zaraz wracamy. Tutaj widać, że orczyk był kiedyś, w tej chwili jest zardzewiały, ale na horyzoncie kolejne góry, tam na samym szczycie widać, że jest jakiś wyciąg. No bardzo ładnie jest tutaj. Jak zwykle, żal wyjeżdżać, zwłaszcza że jest pogoda taka ładna dzisiaj. Soczysta zieleń. Fajnie.
Ty predsa musíš byť moja, dajú ťa mamička tvoja.
Musimy już schodzić na dół i wracać.